Witam serdecznie. Dzisiaj przygotuję deser z truskawkami Eton Mess. Jest to klasyczny angielski deser, prosty w przygotowaniu. Składniki: trzysta mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, dobrze schłodzonej, bezy. Bezy przygotowałam wcześniej według przepisu, do którego link jest u góry. Przygotowałam z całej porcji, ale wykorzystamy około osiemdziesięciu gramów. Tym razem zrobiłam malutkie. trzysta gramów truskawek, jedna łyżeczka około sześciu gramów cukru pudru, jedna czwarta łyżeczki ekstraktu z wanilii i kilka truskawek do dekoracji. Na chwileczkę jeszcze śmietankę schowam do lodówki, żeby się nie grzała. Będziemy przygotowywać truskawki. Około połowy porcji truskawek przekładam do miski. Tą część rozdrobnimy widelcem. Można oczywiście zblendować. Pozostałe truskawki pokroję na mniejsze kawałeczki. I dokładamy do musu. Truskawki przygotowane. Teraz połamiemy na kawałeczki beziki. Beziki, jak widać, są dobrze wysuszone, chrupkie. Dobrze się łamią. Na razie wystarczy. Jeżeli zabraknie, to dokruszymy. Teraz ubijemy śmietankę na sztywno z cukrem pudrem i z ekstraktem z wanilii. Dodajemy. Jeżeli śmietanka nie spada z widełek, to jest już wystarczająco ubita. Dodajemy ekstrakt, miksujemy tylko do połączenia się. Wszystkie składniki gotowe, możemy przygotowywać. Będę robić to w takich pucharkach. Zaczynamy. Na dno wykładamy oczywiście śmietankę. Na wierzch polewamy musem razem z truskawkami. Posypujemy bezikami. Przybliżymy, żeby było widać lepiej, co robię. Wykładamy drugą warstwę śmietanki. Wykładamy mus.
Posypujemy bezikami i warstwa bitej śmietany na wierzch. Specjalnie przygotowałam malutkie beziki. Wybiorę najmniejsze. Truskawkę przekrajamy z szypułką na połowę. Troszeczkę musu. I pierwszy deser mamy gotowy. Pozostałe przygotujemy w ten sam sposób. Wkładamy do lodówki. Przygotowujemy zawsze dwie warstwy w tej samej kolejności. Jeżeli truskawki są kwaśne, można dodać więcej cukru do bitej śmietany lub troszeczkę dosłodzić truskawki. Ale beza jest tak słodka, że moim zdaniem ta ilość cukru, którą dodałam, jest wystarczająca. Gotowe. Wyszły cztery pucharki. Oczywiście ilość przygotowanych deserów uzależniona jest od wielkości naczynia, jakiego użyjemy do przygotowania. To są desery, które trzeba jak najszybciej zjeść. No to co? Próbujemy? Zaczynamy. Ucztę. Mmm. Pyszne. Połączenie bitej śmietany z truskawkami i z bezą niebo w gębie. Nie jest za słodkie, ani za kwaśne. Proporcje idealnie dobrane. Mm, wszystkie smaki w jednym miejscu. Mm. Poezja. Wypróbujcie sami. Mm. Ja zabieram, może podzielę się z mężem. Smacznego! Do zobaczenia przy następnym filmiku.